Dzisiejszy filmik taki krótki. Wcinamy kolację. Zielonka. O, to samica. Belgijski olbrzym szary. Duża jest, naprawdę duża. Kolacyjkę wcinamy. <clears throat> Pokrzywka, to maluszki z mamką. Pokrzywka, jakieś tam lecze, trawy. Wszystko rwałem to, co miałem w ogrodzie. I tak zaczniemy. Taki krótki filmik. Tu samczyk Termonda. Też garstka była dana. To jest samczyk. Tak, pokażę po prostu pokrótce. Samiczka stara. Może jeszcze w tym roku ją puścimy. Zobaczymy. Ta zielonka, każdy po garstce dostał. Taki w miarę. No tak nie wszystkie pokazał. To samiczka TB. Karmidełko. Tak staram się dawać <clears throat> zawsze im wieczorem na kolację po prostu po garści zielonki. Najczęściej to daję. Najczęściej, o, tutaj jest ta cała czwórca. Wcinają zielonkę. Tak staram się dawać codziennie im coś zielonego, albo jakieś gałązki. Wczoraj dostały klona, ostatnio dostały lipę. Dębiny jeszcze nie miałem, może jutro dębinę im jakąś urwę. Albo może znowu jutro trawę z ogrodu urwę, czy tam coś. <clears throat> Lucerna rośnie. No i tu są cztery samiczki. Jedna jest do sprzedania, aby ktoś chciał. Staram się dawać jeden dzień granulat, jeden dzień owies albo mieszankę. W następnym dniu daję, o, tu też następna samiczka. A ta już jest nie. Też o, bułeczkę dałem dzisiaj suchą. Tak nie daję bułek wszystkim, ale czasem daję te suche. To nie ma żadnych wartości kalorii, żadnych wartości witaminowych. To jest po prostu zapycha im żołądek, tak szczerze powiem. A czasem jak mam nadwyżkę, to im tam dam po jednym czy po dwie bułki. Tego się przyznam. Bez bicia. Dobra, w dzisiejszym filmiku to będzie chyba na tyle. O, te kury mnie wkurzają. W dzisiejszym filmiku to będzie na tyle. Zapraszam do następnego oglądania moich filmików, lajkowania, komentowania.
Zamykamy i idziemy spać. Dobra, w dzisiejszym filmie oto samiczka CB, ona niedługo będzie się kocić. W dzisiejszym filmiku to na tyle. Zapraszam do lajkowania. Już się żegnam, a zawsze się coś tam pokażę. Do lajkowania, komentowania moich filmików i w ogóle do oglądania zapraszam.